Cześć! Dopiero co mój kanał przekroczył okrągłą sumę 1000 subskrybentów. I pomyślałam, że jest to dobry czas na takie mini podsumowanie mojej dotychczasowej działalności na YouTube. Ja absolutnie nie będę Was teraz, nie wiem, zanudzać opowieściami o jakichś starych, dawno temu opublikowanych filmach, to by było trochę bez sensu. Natomiast opowiem Wam, jakie są wady i zalety prowadzenia kanału na YouTube przez osobę zajmującą się twórczością plastyczną. Ponieważ jeżeli widzieliście jakieś moje poprzednie filmy, to prawdopodobnie zdajecie sobie sprawę, że ja właśnie twórczością artystyczną się zajmuję. Działam głównie w technice linorytu oraz drzeworytu, to są techniki zaliczane do grafiki artystycznej, a oprócz tego od czasu do czasu wykonuję takie bardziej klasyczne prace przy użyciu tradycyjnych technik malarskich. I oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że ten mój kanał wciąż jest miniaturowy. <laughs> Nie ma co tutaj ukrywać, udawać, że jest inaczej. Natomiast mimo to uważam, że jest kilka kwestii, o których mogę opowiedzieć, które mogą się okazać dla Was interesujące, zwłaszcza jeżeli jesteście w podobnej sytuacji do mojej, to znaczy w podobnej sytuacji do tego, jak ja byłam, w jakiej byłam niedawno, w jakiej byłam przed założeniem mojego kanału, czyli właśnie jesteście artystami, działacie w jakichś dziedzinach plastycznych i rozważacie, czy opłaca się Wam, czy warto, czy z jakiegoś powodu po prostu założenie kanału na YouTube ma sens. Ja jestem zdania, że jak najbardziej warto prowadzić kanał na YouTube, zwłaszcza jeżeli jest się właśnie w sytuacji podobnej do mojej, czyli w przypadku, kiedy działa się gdzieś w jakichś dziedzinach artystycznych. Natomiast zdaję sobie również sprawę, no, ponieważ <laughs> osobiście tego doświadczyłam, że publikowanie filmów w internecie ma również wiele negatywnych konsekwencji i w związku z tym, zanim Wy podejmiecie jakąś tam ostateczną decyzję, czy zakładać kanał, czy publikować filmy, czy tego nie robić, no to myślę, że warto, żebyście się zapoznali z moją opinią, bo być może Wam to nieco pomoże podjąć właściwą decyzję. Jakie są wady i zalety prowadzenia kanału na YouTube z punktu widzenia artysty plastyka? Wolność. YouTube jest tym miejscem, gdzie jako artyści możecie być w pełni niezależni. I jest to szalenie ważne. Jest to taki komfort, którego tak naprawdę w innych miejscach praktycznie nie da się osiągnąć. Oczywiście pomijam tutaj jakieś inne platformy społecznościowe działające również w internecie. Więc generalnie publikowanie swoich prac w internecie daje nam o wiele większe poczucie wolności, niż gdybyśmy mieli to robić w sposób tradycyjny, czyli niż gdybyśmy mieli współpracować z jakimiś fizycznie istniejącymi galeriami. Oczywiście współpraca z galeriami ma cały szereg innych zalet, których YouTube <laughs> nam nie daje, no ale to już jest temat na inne filmy. Natomiast jeśli chodzi właśnie o tą przewagę YouTube'a, na którą ja chciałabym zwrócić Waszą uwagę, jest to właśnie ta ogromna dawka wolności, której w przypadku galerii tradycyjnych byście nie mieli. Już pomijam nawet tą kwestię, że jeżeli jesteście początkującymi artystami, to prawdopodobnie do jakichkolwiek galerii albo do jakichkolwiek wartościowych galerii nie będziecie <laughs> mieć zwyczajnie wstępu ze swoimi pracami. Nikt nie będzie chciał ich publikować, pokazywać, a w przypadku YouTube'a nikogo zwyczajnie nie musicie prosić się o zdanie. Działacie samodzielnie na własną rękę i nie jesteście od nikogo zależni. Więc jeżeli jesteście osobami, dla których na przykład konieczność pójścia na jakieś ustępstwa, czy też ta konieczność proszenia się osób prowadzących galerię sztuki o to, żeby przyjęli wasze prace, bo w przypadku właśnie początkujących artystów z reguły tak to wygląda, że to artysta musi zgłosić się do galerii, to artysta musi, to jakby to galeria robi łaskę artyście, a nie artysta galerii, więc jeżeli nie chcecie być na tej podrzędnej pozycji, tylko sami chcecie dyktować warunki, to po prostu sami musicie sobie stworzyć miejsce do prezentowania swoich prac. Czasochłonność. Niestety, jeśli chodzi o minusy prowadzenia kanału na YouTube, jest to właśnie ogromna ilość czasu, która związana jest zarówno z montowaniem filmów, z przygotowaniem filmów. Samo nagrywanie nie jest moim zdaniem czasochłonne, natomiast proces montażu, przynajmniej w moim przypadku, jest bardzo czasochłonny. Więc jeżeli nie jest to dla Was przyjemność, to moim zdaniem nie ma sensu się tym zajmować. Dla mnie montowanie filmów jest fajne, jest interesujące samo w sobie, więc tak naprawdę pomimo tego, że zajmuje mi to wiele czasu, to ja nie uważam tego czasu za stracony. Więc jeżeli podchodzicie do tej kwestii podobnie jak ja, to jak najbardziej YouTube będzie dla Was. A jeżeli jest odwrotnie, to znaczy jeżeli nie lubicie montować filmów, nagrywać, przygotowywać materiału i nie macie kogoś, kto by <laughs> zwyczajnie Was w tym wyręczył, to raczej nie zawracajcie sobie głowy YouTube'em, bo to się nie opłaca, bo to przyniesie Wam więcej strat, chociażby tych strat czasu, niż ewentualnych korzyści. Ogromną zaletą YouTube'a jest też jego bezpłatność, ponieważ jeżeli jesteście artystami, jeżeli chcecie w jakiś sposób promować swoją sztukę, to często może okazać się, że wymaga to od Was pokrywania różnego typu opłat. Że jest to po prostu kosztowne. No po prostu reklama jako usługa jest z reguły płatna, a w przypadku YouTube'a macie tak naprawdę reklamę za darmo. Oczywiście jest to duże uproszczenie, ponieważ no, płacicie jakby swoim czasem, płacicie pieniędzmi <laughs> za sprzęt, który służy Wam do nagrywania, do montowania, natomiast samo publikowanie filmów na platformie YouTube jest bezpłatne. W przypadku, kiedy odniesiecie sukces wręcz, to Wy może będziecie mogli zarabiać na tym YouTubie, ale to już pomijam te kwestie, bo jakby ona jest dla mnie nieistotna w tym momencie. Natomiast dużą zaletą jest to, że właśnie dzięki YouTube'owi możecie zdobywać grono odbiorców, możecie zdobywać grono osób, które pozna Waszą sztukę, zainteresuje się nią i nie musicie po prostu za to płacić. A wbrew pozorom, chociażby często okazuje się, że udział w jakichś wystawach, czy też konkursach artystycznych, czy obecność danych prac w galeriach sztuki nie jest darmowa dla artystów. Oczywiście nie dzieje się tak zawsze, ale czymś normalnym, nie mówię, że czymś częstym, ale czymś jak najbardziej normalnym i akceptowalnym są chociażby opłaty wstępne, wpisowe za udział w konkursach, czyli artystycznych. I to nawet takich uznawanych za profesjonalne. Czyli jeżeli Wy chcecie, żeby Wasza praca była jedynie kwalifikowana, rozpatrywana do tego, żeby zaprezentować ją na jakiejś wystawie w związku z jakimś tam ważnym wydarzeniem artystycznym, to nie tylko, że musicie się zgłosić i przejść tą selekcję, to jeszcze musicie za to zapłacić. Więc No co <laughs> zrobić, jeśli takie są wymagania, no artyści się godzą na tą sytuację. Nie ma się też co dziwić, że organizatorzy takich wydarzeń pobierają takie opłaty. Mają do tego prawo, więc to robią, <laughs> jest to ich wybór. Natomiast jeżeli wy chcecie unikać takich opłat, takiej konieczności inwestowania finansowego właśnie w możliwość prezentowania publiczności swoich prac, to YouTube może się okazać jak najbardziej miejscem dla Was. Negatywne komentarze. To jest z kolei bardzo duży minus YouTube'a. Oczywiście możecie teoretycznie zablokować pod swoimi filmami funkcję komentowania, natomiast moim zdaniem jest to bardzo złe posunięcie, ponieważ ono jakby sugeruje już odbiorcy, sugeruje osobie, która ogląda Wasz film, że chyba coś jest z Wami nie tak, że chyba skoro nie zostawiacie tej możliwości na swobodną dyskusję, to chyba coś tutaj postępujecie niewłaściwie i obawiacie się krytyki. Więc ja zakładam, że opublikowaliście film i jest możliwość komentowania tego filmu udostępniona właśnie oglądającym. No i niestety, jeżeli będzie Wam stopniowo wzrastała ilość oglądających, ilość subskrybentów, ilość widzów, to zarazem będzie Wam wzrastała ilość ludzi, którzy zwyczajnie Was nie lubią albo nie podoba im się to, co robicie, albo nie wiem, są zazdrośni, mają zły dzień, mają brzydki charakter. No i tacy ludzie w jakiejś tam części będą również komentować Wasze filmy i będą to robić często w przykry dla Was sposób, więc musicie się jakby tak opancerzyć i nauczyć się sposobu na to, żeby właśnie nie przyjmować zbyt do siebie tego rodzaju komentarzy negatywnych. A jeżeli jesteście właśnie artystami, to prawdopodobnie, może nie prawdopodobnie, ale istnieje <laughs> spora szansa, że jesteście ludźmi po prostu wrażliwymi, którzy nie do końca są w stanie sobie tak swobodnie, bezproblemowo radzić z krytyką, a niestety w przypadku właśnie prowadzenia kanału YouTube na tą krytykę, często bardzo niesprawiedliwą i często w taką <laughs> bardzo bezpośrednią, wręcz wulgarną, będziecie narażeni. Ja na razie, na szczęście, nie spotykam się z jakąś dużą ilością takich bardzo negatywnych, hejterskich komentarzy. Póki co <laughs> trafiam na naprawdę miłych i sympatycznych widzów w większości. Natomiast zdarza mi się O, co mi się zdarza? Zdarza mi się, że komentujące mnie osoby w sumie odnoszą się do mnie w pozytywny sposób, ale odczuwam, że traktują mnie tak trochę protekcjonalnie, lekceważąco, że na za dużo sobie pozwalają w tych <laughs> komentarzach. Nie wiem, nie będę teraz rozwijać tego tematu, ale właśnie spotykam się z komentarzami, które nie do końca mi odpowiadają. I no cóż, no taki jest YouTube, jakby trzeba się z tym pogodzić, ale trzeba mieć zarazem tą świadomość. Więc jeżeli uważacie siebie za ludzi, którzy nie będą potrafili poradzić sobie z mogącą się pojawić w mniejszym lub większym stopniu falą krytyki, to również raczej na publikowanie filmów w internecie się nie decydujcie, bo to może być dla Was przykre, tak zwyczajnie. Kolejną dużą zaletą prowadzenia kanału na YouTube jest budowanie społeczności i sieci kontaktów. I to jest ważne zwłaszcza w przypadku osób, które w swoim środowisku, załóżmy, że mają masę sympatycznych, miłych ludzi, którzy są wartościowi i wspaniali, natomiast nie podzielają tych samych zainteresowań co wy. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że na przykład właśnie tak, załóżmy, że również jesteście artystami, twórcami, ale w waszym środowisku nie ma innych artystów, no to pomimo <laughs> tego, że macie, jakby żyjecie wśród fajnych ludzi, to będziecie czuli ten brak takiego zrozumienia, że będziecie żyli w takim pewnego rodzaju poczuciu osamotnienia, ponieważ nie będziecie mogli tych swoich pasji, tych artystycznych, ważnych dla Was kwestii, nie będziecie ich mieli z kim dzielić. A w momencie, kiedy właśnie zaczniecie tworzyć swoją społeczność, która będzie oparta na tym waszym kanale, na tych publikowanych przez was filmach, to bardzo szybko okaże się, że macie do <laughs> czynienia z prawdziwymi, realnie istniejącymi ludźmi i wręcz może się okazać tak, że część tych internetowych znajomości opartych na początku tylko o jakiś tam, nie wiem, komentarz pod filmem, przekształci się w znajomość poza internetem. Albo nawet tylko internetową, ale taką głębszą, bardziej bezpośrednią. Czyli po prostu dzięki YouTube'owi możecie poznać fajnych, wartościowych ludzi, którzy podzielają wasze pasje, zainteresowania i mają podobne poglądy do waszych. To jest nie do zapłacenia. To Samo to już powinno wystarczyć do tego, żeby na prowadzenie YouTube'a się zdecydować. Ważniejsza ilość od jakości. Niestety bardzo się przekonałam, że publikowanie filmów na YouTubie tak podświadomie wymusza na mnie to, że staram się działać szybko, staram się regularnie tworzyć nowe prace, a przez to niestety muszę bardzo skupiać się na tym, żeby nie cierpiała na tym ich jakość, ponieważ algorytmy YouTube'a działają w ten sposób, że jeżeli publikuje się filmy często i regularnie, to wtedy ilość osób, do których te treści docierają, jest znacząco większa. Natomiast jeżeli będziecie publikować filmy od czasu do czasu, rzadko, w dodatku w jakichś tam przypadkowych dniach tygodnia, przypadkowych porach, to wtedy te zasięgi będą nieporównywalnie mniejsze. A z kolei praca artystyczna bardzo często jest naprawdę czasochłonna i żmudna i wymaga wielu, wielu godzin, dni, tygodni. I to jakby ze sobą nie współgra, to źle działa, że albo będziecie osiągać jakby zadowalające efekty waszej właśnie YouTube'owej działalności, albo waszej artystycznej działalności. I połączenie tych dwóch aspektów, tych dwóch światów jest bardzo, bardzo trudne, bo działalność artystyczna, żeby była dobra i wartościowa, musi mieć za priorytet właśnie jakość, a nie ilość. Natomiast działalność YouTube'owa niestety bardzo często za priorytet ma ilość. Więc tutaj uczulam na to, żeby od samego początku, od pierwszego <laughs> waszego momentu, kiedy zdecydujecie się na publikowanie filmów na YouTubie, mieć w głowie tą świadomość, żeby sobie nigdy nie pozwolić na to, żeby właśnie chcąc regularnie publikować filmy, godzić się na to, że prace, które będziecie wykonywać, że wasza twórczość artystyczna, plastyczna będzie gorszej jakości, bo to wam na dłuższą metę, wbrew pozorom, nic dobrego nie przyniesie. Komentarze. I to jest tym razem plus, bo o ile przed chwilą wspominałam o komentarzach tych negatywnych jako o czymś złym, to tym razem chciałabym powiedzieć, że komentarze mogą być też czymś szalenie pozytywnym. I to nie chodzi mi o to, że nie wiem, że będą wam pisać ludzie: o Boże, jaki ładny obrazek, jesteś cudowna, wspaniała, masz talent. Takie rzeczy też są miłe, <laughs> nie powiem, że nie. Natomiast one nie mają takiej większej wartości. A wartościowe komentarze to te, które pozwolą Wam się rozwijać. Czyli jeżeli ludzie zobaczą to, co robicie, zobaczą Wasze prace, zobaczą Wasz proces twórczy i w jakiś sposób odniosą się do tego, skomentują to, przedstawią swoją opinię, a być może doradzą Wam, nie wiem, w jakichś technicznych kwestiach na temat użytych materiałów, sposobów ich wykorzystania i tego typu rzeczy, to to jest znowu niesamowita wartość, której w inny sposób nie bylibyście w stanie zdobyć, albo byłoby to o wiele trudniejsze do zdobycia, takie właśnie bezinteresowne, życzliwe porady. Nie wszyscy traktują YouTube poważnie. I tutaj musicie sobie zdawać sprawę, że cały czas nie wszyscy ludzie... No jedni są bardzo rozwinięci technologicznie, inni cały czas żyją w średniowieczu i mają jakieś uprzedzenia i cały czas w przekonaniu społecznym funkcjonuje coś takiego, że jak artysta prezentuje swoje prace, nie wiem, w jakichś tam popularnych galeriach, to znaczy, że to jest dobry artysta, a jeżeli nagrywa sobie filmiki w internecie, to jakieś dziwadło. I oczywiście tak wiele osób, coraz więcej osób tak nie uważa, ale wciąż jest cały, cały szereg ludzi, którzy mają właśnie takie nieco archaiczne myślenie. Będzie to powód do kpin i do tego, żeby Was poważnie nie traktować. Więc no, z tym też się musicie niestety liczyć. Dobra, ostatnia rzecz, bo <laughs> nie chcę już tak bardzo przeciągać. Prowadząc YouTube wzrośnie Wasza pewność siebie i umiejętności związane z publicznym mówieniem. I to jest już jakby zaleta niezwiązana stricte z przypadkiem publikowania filmów na YouTubie przez artystów plastyków, tylko generalnie dotyczy to wszystkich. Warto mieć kanał na YouTube, bo dzięki temu po prostu regularnie ćwiczycie publiczne przemawianie. No może nie dosłownie publiczne, bo przed kamerą, ale z taką świadomością, że ludzie obcy, i to często w znacznej ilości, będą słyszeć to, co mówicie, będą widzieć to, jak wyglądacie, jak się prezentujecie, jak się zachowujecie, jak się poruszacie. I oczywiście to też będzie stopniowy proces, ale gwarantuję Wam, że to Wam naprawdę przyniesie wiele korzyści, bo będzie Wam później łatwiej w takim życiu publicznym. Dobrze, to chyba tyle. Oczywiście nie są to wszystkie kwestie, które można by poruszyć, jeśli właśnie chodzi o temat tego, jakie są zalety i wady prowadzenia kanału na YouTube przez artystę plastyka. Natomiast w tym momencie To jest chyba wszystko, co przychodzi mi do głowy, więc nie ma sensu przedłużać. Ja Wam bardzo dziękuję. Jeszcze raz, chyba jeszcze raz? Nie, chyba jeszcze nie dziękowałam. Dziękuję Wam oczywiście za te 1000 subskrypcji, bo to jest no takie miłe osiągnięcie takiej okrągłej sumki. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do następnego filmiku. Pa!